Witam, z tej strony ACCPE T V, to kolejny odcinek G T A pięć Fabuła. Zobaczymy, co w dzisiejszym odcinku czeka naszego bohatera Franklina. Jakiś telefon dzwoni. Ciekawe kto to, może ktoś z rodziny do mnie dzwoni. Zobaczymy.
So who the fuck don't you like today?
Guy's called Isaac Penny, ruthless vulture capitalist, about to take a controlling interest in Vapid Motor Company and sell thousands of workers.
To bądź autobus. Kurczę, do szkoły będziemy dzieci zawozić. I co? O, to Franklinowi dał prawko. Nikt. Chipsak chyba wygrał. Franklin chyba...
Shit, you hit me.
Chipsak... Chyba w chipsach wygrałeś te prawo jazdy. Trochę za głośno. Jest. Dźwięk. A. Ło, panie, zakręt jaki duży. Mm. Widzowie, witam ponownie, niechcący wyłączyłem nagrywkę. Już mi trochę po przepisowo może pojeździmy. Co widzowie na to? Jak tu się kierunki włączało. Dobra. Bez kierunków jestem.
Szybciej te światło się włącza, ja mam kli... mam na przystanek jechać, już osoby czekają na mnie. No. Bo przystanki są, czekają, nikt nie przywiezie ich. No, mamy tu parę pierwszej osoby. Zapraszam, dokąd to?
Hey, sorry I'm late. It's my first day on the job.
I hope the traffic isn't too bad. Yesterday took me three hours to go half a mile. What happened to the old bus driver? I really like that guy.
Urlop się wziął. Poprzedni kierowca i dlatego. I go zastępuje. Co tam pani Rosi? Na szpital? E, taksówkarz pojechał na czerwonym, e. Dałaś mi zielone światło, bo ja muszę pasażerów zawieźć. Pasażerów. No. Dobra, tam jestem. Poprzedni kierowca przysępił się i kasę i daj mi na zastępstwo. Pan. O, policja jest, tylko szuka. Trzeba trochę przepisowo pojeździmy, żeby ludzie się nie bali.
Who farted? Come on, that's disgusting.
<laughs> Daj się spokój. Kolejny przystanek. Zapraszam do autobusu.
People to crack a smile?
Franklin, co ty powiedziałeś brzydkiego?
Oh man, there's an Up and Atom burger box under my seat filled with vomit.
To posłuch. Nie, tak to się nie...
Anyone see Shame or Shane last night?
I can't watch that Lazlow anymore. He's like a man in a woman's body or a woman in a man's body. I don't know, he just really weirds me out.
I co, trochę przepisowo pojeździmy? Już mówią coś? Nic nie mówią. Ciekawe, jak to kierunki się puszczały, nie pamiętam. Dawno nie grałem to. Coś mówią? Nie. Przepraszam, że tak trochę nudno jest, przepisowo jest, ale tak jakoś. Kolejny przystanek. Proszę wysiadać, kto chciał do hotelu. Dobry.
Hey, get in, we running late.
E, kierowca ma... O, na czerwonym pojechał. Może, może w Ameryce na dziewiątym jechać, nie wiem. Dobra. Jak każdy może, to ja też mogę. Kolejny przystanek.
Well, you're late, late, late.
That'll be one fifty. Mister Penny, ain't it?
Yeah, forget about it. Spendthrifts!
Jestem nowym pracownikiem.
Blame it on the city!
Attention passengers. Please hold on to your fucking seats. Hey, I thought you needed a ride, homie. Just business shit, you know.
No i co się to było?
Hey, look out for fools like me.
Uciekamy stąd. Po co się to było? Nie chcę już. Mówię, że się spóźniłem. I co, jak to się szybko można jechać? Uciekamy. Nie wiem, jak to szybko się jeździ tym rowerem. No na rowerze to policji nie ucieknę.
Chyba musimy jakiś samochód wziąć. Dobra, bo ja nie będę rowerem jechał. A, policja. A, to chyba już zaraz będzie.
Green light?
Good to go.
No, misja ukończona. Mord. Widzowie. O, musiałem. O, mogę zobaczyć, ile pieniędzy zarobiłem. Pięć tysięcy. Pięć tysięcy dolarów. Co tu mamy? Mamy pieniążek. E. Widzowie. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. Zobaczymy, co w bankomacie nas tu czeka. Stan konta trzysta szesnaście tysięcy. Nie, to jest milionów. Dziękuję widzowie za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, no i kolejny odcinek. Sorki, że taki krótki ten odcinek, a ja tak jakoś to wychodzi. Dziękuję i się widzimy w kolejnym odcinku. Jeszcze sobie zapisamy szybki zapis. No, ja zawsze dwa razy zapisuję. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. Siemano.